Szczęść Boże! Serdecznie zapraszam do przeżycia razem z nami, siostrami Terezjankami, czasu Adwentu. Adwent, jak wiemy, jest czasem oczekiwania na ponowne przyjście Jezusa w chwale. Wiemy również, że Adwent to czas bezpośredniego przygotowania do tajemnicy Bożego Narodzenia. Dlaczego te przygotowanie, dlaczego to czuwanie jest tak bardzo ważne? Ponieważ zawsze jest ono związane z udzielaniem się łaski Bożej. A wiemy, że łaska Boża zazwyczaj przychodzi w sposób delikatny, a przede wszystkim zaskakujący. Wiemy, czym była łaska Bożego Narodzenia dla świętej Teresy, w jaki sposób odmieniła jej życie, a przede wszystkim dała jej łaskę nawrócenia. Tegoroczny Adwent chcemy przeżyć właśnie ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus, mistrzynią życia duchowego. Każdego dnia proponujemy Wam różne treści związane z życiem świętej Teresy. Każdego dnia będziemy rozważali fragment Ewangelii. Również proponujemy Wam różne przemyślenia, różne pytania, dzięki którym możecie doświadczyć, w jaki sposób łaska Boża przechadza się w Waszych sercach. Gdzie możecie znaleźć te treści? Pod tym filmem w opisie będzie zamieszczony link do newslettera, w którym znajduje się interaktywny kalendarz adwentowy. Serdecznie zapraszam do udziału w tych wyjątkowych rekolekcjach. Bądźcie pozdrowieni i błogosławieni.